Cześć, niech was Bóg błogosławi. Niespodzianka, nagrywam ze strychu. Pierwszy raz. Relacja prosto ze strychu. Dzisiaj jest poniedziałek, a ten filmik zostanie opublikowany w środę. Może podczas nagrywania tego filmiku przeleci łaska z jajcem. U mnie na podwórku leży dużo jajek rozwalonych. Muszę się obrócić w stronę okna, w stronę światła. Mowa o Vassuli. Jest ona jedną z wizjonerek najbardziej zrównoważonych, najbardziej zrozumiałych, jakie znam. Mam nawet pokusę powiedzieć, najbardziej normalną, najbardziej spokojną, choć większość jest tak. W sposób doskonały zadowalającą obserwatora. A jednak to ona wzbudziła więcej sprzeciwów niż ktokolwiek inny.